Jak dbać o kota w czasie zimy? Po pierwsze, koty nie są zwierzętami, które zbyt przepadają za tą zimą. One jednak wolą warunki, które są o wiele dla nich bardziej komfortowe, czyli wyższe temperatury, żeby nie było tak mokro, żeby to, jak jest na zewnątrz, było dla nich optymalne. Chociaż oczywiście nie oznacza to, że kot nie jest do tej zimy w jakiś sposób przystosowany. Tylko jak zawsze należy pamiętać, że okres późnej jesieni oraz zimy to okres, kiedy powinniśmy my, właściciele kotów, zapewnić im większą uwagę i pozwolić im w bardziej nie tylko komfortowy, ale i bezpieczny sposób ten okres tej zimy, niskich temperatur, śniegu bezpiecznie i spokojnie przeżyć. Po pierwsze, koty będą potrzebowały większych ilości pożywienia, więcej energii pochodzącej z pożywienia, ponieważ zwłaszcza te koty wychodzące, one będą musiały nie tylko w czasie jesieni zgromadzić odpowiednią ilość tkanki tłuszczowej, ale też to, można powiedzieć, zabezpieczanie się przed niskimi temperaturami. Pamiętajmy, że poniżej 7 stopni i to na plusie, kot już, można powiedzieć, zaczyna odczuwać zimno. Dlatego ta większa ilość energii jest spożytkowana, wydawana na to, żeby kot miał ciepło, żeby mógł jego organizm w ten sposób pracować, żeby przeciwdziałać się tej niskiej temperaturze. Dlatego ta kaloryczność tych pożywień, tych posiłków powinna się zwiększyć. Oczywiście bez przesady, ponieważ jeśli chodzi o koty, to niektóre z nich bardzo szybko łapią te zbędne kilogramy, a kiedy mówimy o kotach, które siedzą w domu, to niestety one aż tyle tej energii nie potrzebują. Jednak około przynajmniej 15% musimy zwiększyć tym kotom wychodzącym, czy też żyjącym na zewnątrz ilość pokarmu. Niekiedy nawet więcej, ponieważ ten pokarm musi być spożytkowany, żeby one sobie poradziły z tą niską temperaturą, z tymi bardzo ciężkimi warunkami. Więc po pierwsze dbamy o odpowiednią ilość pożywienia i zwiększamy ilość tego pożywienia. Kolejną rzeczą jest zapewnienie im ciepłego miejsca. Nawet koty, które żyją cały czas w domu, bardzo często w czasie zimy wolą mieć takie cieplejsze miejsce. Jednak te temperatury, jakie są w czasie zimy, są temperaturami troszkę niższymi niż to, co mamy w czasie lata czy też wiosną. Dlatego nawet koty, które są w domu, mieszkaniu, które jest oczywiście ogrzewane, muszą mieć zapewnione takie ciepłe miejsce. Czy to jakaś budka, czy to jakiś kocyk dodatkowy, czy to miejsce obok grzejnika, żeby koty czuły się cieplej. Natomiast koty wychodzące oczywiście, czy to na zewnątrz, czy to wewnątrz, muszą również mieć takie coś zapewnione. Jeśli natomiast chodzi o koty, które żyją na zewnątrz, bardzo dobrym rozwiązaniem na przykład będzie jakieś schronienie, jakaś ocieplana budka, która zabezpieczy je przed temperaturą oraz tymi warunkami atmosferycznymi. Głównie chodzi tu oczywiście o opady oraz o wiatr. Wiatr, który, jak doskonale zdajemy sobie sprawę, niestety w bardzo mocny sposób zwiększa nie tylko odczuwanie tej niskiej temperatury, ale również wychładza organizm. Więc zabezpieczenie takiego ciepłego miejsca, gdzie ten kot może przebywać w sposób bezpieczny i może się ogrzać. I te koty domowe, i te koty wychodzące, i te koty, które żyją tylko na zewnątrz. One muszą mieć zapewnione bezpieczne miejsce, w którym kot będzie mógł utrzymać tą odpowiednią dla niego temperaturę i przez to nie nabawić się jakiejś choroby, czy też nie wychłodzić swojego organizmu. To jest coś bardzo, bardzo ważnego. Kolejną kwestią jest powrót kota do naszego domu. Pamiętajmy, że o ile koty ten śnieg, nawet wilgoć w jakiś sposób zniosą, no niezbyt chętnie w przypadku większości kotów, ale jednak jakoś to zniosą, to jednak kot po powrocie do domu musi mieć po pierwsze sprawdzone łapy. Do rozpuszczania śniegu, lodu często używa się soli. Niestety taka sól, która odłoży się na łapkach kota czy też psa, albo nawet na naszych butach, nie jest czymś dobrym dla nich. Dlatego kot wychodzący po powrocie do domu powinien mieć sprawdzone łapki, obmyte letnią wodą i wysuszone. Oraz oczywiście zapewnione pożywienie i takie miejsce, gdzie się zagrzeje. Dbajmy o te koty, dbajmy o koty wychodzące, żeby mogły być z nami jak najdłużej. Natomiast jeśli chodzi o koty, które żyją na zewnątrz, naprawdę duża ilość takich kotów jest, to te koty poza tą budką również powinny mieć zapewnione większe ilości pożywienia. W ich przypadku jest to szczególnie ważne i to nie chodzi o zapewnienie im tej większej ilości jedzenia dopiero w czasie zimy, tylko już od wiosny. One muszą zgromadzić tą ochronną warstewkę tłuszczu, no i muszą być w o wiele lepszej kondycji, żeby sobie z tą zimą poradzić. Kolejną kwestią, bardzo ważną kwestią jest zapewnienie im wody. Często zapominamy, że kot, który nie jest w stanie dostarczyć odpowiedniej ilości wody ze swojego pożywienia, musi tą wodę jakoś inaczej zdobyć. I jeśli nie chcemy, żeby kot jadł śnieg, co może w negatywny sposób na niego wpłynąć, to musimy mu zapewnić wodę. Świeżą wodę, której może się po prostu napić. Bardzo ważną kwestią jest to, o której niestety dużo osób zapomina, że koty, które są kotami wychodzącymi, powinny nadal wychodzić. Oczywiście jeśli warunki ku temu pozwalają, ale kilkunastostopniowy mróz nie powinien im przeszkadzać. Trzeba pamiętać, że te koty są do tego przyzwyczajone. Jeśli wychodzą cały czas, to są też przystosowane do tych warunków panujących na zewnątrz. Ta zima też nie następuje z dnia na dzień. To nie jest tak, że przez kilka miesięcy było powyżej 20 stopni Celsjusza, ale na przykład od kolejnego dnia już mamy minus 10. Zima to jest czas po jesieni, kiedy ten kot się do tego przystosował, one w sposób naturalny się do tego przystosowują, no ale do sedna. Koty, które są kotami wychodzącymi, muszą mieć nadal zapewnione te spacery, te wyjścia. Może troszkę skrócone, ale powinny mieć to zapewnione. Kot nie rozumie, że dla jego dobra z tego rezygnujemy. Kot, jeśli się przyzwyczai, trudno go, można powiedzieć, przekonać do innych rzeczy. Jeśli do tej pory wychodził, jeśli jest zdrowy, nie ma nic na przeszkodzie, żeby ten kot dalej wychodził. Zapewnimy mu odpowiednią opiekę, zapewnimy mu ciepłe miejsce w domu, odpowiednią ilość pożywienia oraz wody, zaopiekujemy się nim, kiedy wróci, to ten kot powinien wychodzić na zewnątrz. Oczywiście, jeśli nie należy do tych kotów, które na zewnątrz w tych niższych temperaturach mogą sobie bardzo źle radzić. Na przykład koty sfinksy, które no niestety dla nich nie są zabezpieczone przed tymi warunkami atmosferycznymi, no ale sfinksy raczej za tą zimą nie przepadają. Chociaż koty to koty, mają różne spojrzenie na świat. Więc również tym kotom wychodzącym nie ograniczajmy możliwości wychodzenia na zewnątrz, ponieważ może się to w bardzo negatywny sposób odbić na ich zachowaniu, no ale też, co ciekawe, na ich stanie. Jeśli chodzi o te koty, które nie wychodzą, kiedy zaczyna się zima, one w sposób naturalny to futerko też zmieniają, one też zaczynają, można powiedzieć, tyć, więc w ich przypadku bardzo ważne jest zapewnienie im odpowiedniej dawki ruchu, żeby po prostu ta zbyt duża ilość pożywienia, żeby ten zmniejszony, może nie zmniejszony, tylko zwiększony apetyt nie spowodował, że te koty będą zbyt duże, żeby nie stały się kotami otyłymi. Więc tutaj też należy o tym pamiętać. Więc okres zimy to okres, kiedy musimy dbać szczególnie o nasze koty. Musimy im zapewnić wszystko to, czego potrzebują, tak żeby mogły one w spokoju, bezpiecznie, komfortowo tą zimę przeżyć. Szczególnie dotyczy to tych kotów, które żyją na zewnątrz. Je musimy otoczyć szczególną opieką, ponieważ te warunki oczywiście są dla nich niesprzyjające. Odpowiednie schronienie, odpowiednia ilość pożywienia, większa ilość pożywienia i to sporo często, dostęp do wody i taka ogólna opieka. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.